Idzie to. Idzie to. It's Friday day, the Saturday, Sunday, what? <laughs> Mōmy wtorek. Ostatni dziyń maja, czyli 31 maja. Marcin Najman powiedziołby, że to by mogło być nawet 34 maja. <laughs> Pamiyntōm, jak zrobiōł materiał, jak na 31 lutego coś tam ogłaszŏł. <laughs> Ale to już mniej istotne. <laughs> Mōmy polanka na Klimczoku. 1100 ponad metrōw wysokość. Siemano w vlogu, znaczy vlogu, kurde, relacja z przejażdżki porannej, ponieważ no drugŏ zmiana do roboty. Ładnie słońce dzisiaj świeci. Idealnŏ pogoda na rower. Bajunia. Jest ostatni dziyń maja, a mało kiedy jest takŏ zarōmbistŏ pogoda rano. A dzisiaj takie 13 stopni już od rana. W słońcu wiadomo, pewnie ze 20. Ale na podjeździe, jak żech tu wjeżdżoł na Klimczok przez te lasy, no to takie 13, 15. Ale generalnie, bo dwa dni temu w niedziela padało wieczorym, więc jeszcze szlaki takie trocha wilgotne, ale już bez kałuż. A jutro rano mŏ padać, widziołech kajś na prognozach, więc dzisiaj jedyna okazja na MTB, takŏ chyba sensowno, bo na szosie mi sie niy chce. Była ostatnio szosa, trzeba tak dozować 50-50, albo chociaż, nie wiem, 40-60, zależnie w którą stronę. <laughs> Tam mōmy Skrzyczne. A, bo jŏ mōm tyn tryb, kurna, rybiego oka i niy umiã tu przybliżać. Na wprost jest Skrzyczne. Góra, co mŏ 1230 metrōw. Z tej perspektywy zdaje się, że jest niżej, ale jest ponad 100 metrów wyżej. <laughs> No. A tam na wprost jest schronisko z Klimczoka. No i je generalnie zarōmbiste Miejsca na wędrówki, na rower, na wszystko, na chillout. Tutaj dzisiaj ludzi praktycznie nie ma. Spotkałem czterech rowerzystów na manualach. Wszyscy, także 100% manualów, to się tutaj rzadko w górach zdarza. Ale przyjdzie weekend, no to tu już będzie dużo też elektryków. No, góry bardzo wymagające. No takie czasy są, ludzie, że jak jedziesz na manualu, to ludzie wiwatują, to ludzie chwytają się za głowa, klaskają ci i wręcz powiedzą ci: brawo, że jedziesz na manualu. No, miałem już kilkanaście takich sytuacji. No, czasy się zmieniają. <laughs> Także no. <clears throat> Ale jakby osobny temat. I to jest mój ukochany manual Interceptor Hardtail. Tak się nazywa. Także ja go ochrzcił. <laughs> A mam go już drugi rok. Będzie, no, można powiedzieć parę słów o nim co nieco. Rama karbon. Ma się bardzo dobrze, nic nie szczeliło i nic nie szczelo. Amortyzator RockShox Reba 120 skoku, zarąbisty jak do mnie. Nie wiem, jak ten seat działo, nie wiem, jak tam Foxy działają. Jakieś lepsze, ale jeżech zadowolony mega. Kółka składane na zamówienie. Na razie bez żadnych awarii koła. Żadna szprycha nie pękła. Mimo ujeżdżania w tym trudnym terenie, po dziurach. Natomiast w mojej szosie, w Scotcie Addictu, który kupiłem rok temu, szprycha mi już szczeliła dwa razy. No. Plus w obu tych rowerach mam taki, że mam szprychy proste i w razie czego idzie te szprychy wymienić bez zdejmowania tarczy, czy to kasety w tyle. No chyba że dupnie nypel. No to wtedy już trzeba zdejmować opona i te taśmy. No. <clears throat> No i osprzęt SLX, przerzutka. Ta wersja M, kurde, 7000, jeszcze ta poprzednio. Działo to znakomicie. 11 rzędów.
11 na 42 kaseta. W przyszłym roku prawdopodobnie będę zmieniał. Znaczy raczej już mam kupiono, nie? Na 11,46. No muszę to dojechać. Bo szkoda wymieniać dobry napęd, jak nie przeskakuje, nie? No, jeżdżę na razie na dwa łańcuchy i wszystko jeszcze działa tip-top. Przód zębata 34. No. Tarcze Deore XT. Jeszcze te poprzedniej generacji Żyleta 180 mm. W zupełności wystarczył tutaj na te góry. A są jeszcze mocniejsze XT-ki, XTR-y, ale to już no mi niepotrzebne. <laughs> Te hamują wyśmienicie. Nawet zwykłe te Deorki już bardzo fajnie hamują. No i gitara. Dołek tutaj siodełko Specialized Avatar. Te co miałem w szosie. Bo w szosie testuję inne siodełko. Zaś, ale to będzie inny materiał z szosy i informacja o tym. Paradoks jest taki, że im mniej jeżdża ultradystansów, tym więcej testuję siodełek pod ultradystanse innych. W szosie oczywiście, bo w MTB musi być po prostu wygodnie na krótszym dystansie. No i ten Specialized Avatar jest bardzo fajny do MTB, a właśnie testuję w szosie jeszcze inną wersję siodełka i będę wiedział, który jest lepszy, czy ten spec, czy ten drugi, co testuję. No i tak to se to tu wygląda. Bo miałem w szosie Selle Royal Freccia, ale stwierdziłem, że no musi być jakieś też inne siodełko, co też może być wygodne na długich dystansach, nie? <laughs> To jest niemożliwe, żeby no jedno siodełko było turbo wygodne. Ale o tym zrobię inny materiał, o tych siodełkach. Z większą ilością szczegółów. No. O juje, no. <laughs> Buciki. Te ze speca kupiłem rok temu. Takie trochę ze sztywniejszą podeszwą. I w sumie też mogę zrobić materiał porównujący te buciki z takimi zwykłymi, co miałem ze Shimano. Bo różnica jest. Ale to bych się dzisiaj za dużo rozgodał. Pięknie jest, powiem wam, nie, aż by się tu chciało siedzieć jeszcze godzina, dwie, trzy.
No cudnie, pogoda wymarzōnŏ na rower. Jada zarŏz z powrotym na Szyndzielnia i tam na Enduro Traile se zjada. Już niy pamiyntōm tych nazw. Piyrszy rŏz żech je tutaj w roku. Je Twister, ale to tam niżyj. A tutaj je ze Szyndzielni. Cholera, zabijcie mie, no niy pamiyntōm, a już żech zjeżdżoł tu chyba z tyle razy, masakra. <laughs> No. Kurde, no zarōmbiście je. Mōgbych tutaj ôpowiadać ô pierdołach non stop, niy? No ale pokazujymy piykno Beskidōw i rowerki. I to je życie. Pasja do roweru. Coś super. Było 10 lŏt tymu zaczynte, nawet wiyncyj. I trwŏ to do dzisiej. No. I żadne bieganie, żadne nurkowanie, żadne... O, jakiś SMS mi przyszoł. <laughs> Nurkowanie, pływanie, <laughs> jakeś kajaki, inne pierdoły, <laughs> szachy, prawda, ping-pong, tenisy i tak dalej. Nic niy wpadło na piyrsze miejsce, <laughs> jeśli chodzi ô <laughs> jakeś tam sporty, pasje, spędzanie wolnego czasu. Rower numer 1. <laughs> Yeah. Dobra, ludzie. 10 minut pieprzenia ô pierdołach. <laughs> Ojej. Także, dobra. No, kamizelka musiołech se ubrać, ale widzicie, no 9 rano, a krōtki rynkŏwek na wysokości 1100 metrōw. Niy ma wiatru dzisiej. Tyż patrzołech na prognozy. Bardzo słaby wiatr dzisiej. No piyknie, bajunia. Bajunia. No i tyle. Z takich ciekawostek jeszcze, bo dzisiej 31 maj, do dzisiej miały być zapisy na Tour de Silesia, ta klasycznŏ, co je w połowie lipca. Przedłużōmy to ô jakoś mniej wiyncyj 2 tygodnie, jak coś. Także jeszcze sie idzie zapisywać. No i to tyle.
I bajunia jeszcze rŏz. Pozdrŏwiōm wŏs. Ô, może zaś na dniach jakiś materiał nagrōm. No, ô siodełku, ô butach. Coś tam może jeszcze. No, bo mało w tym roku nagrywōm. No ale coś tam za jakiś czas bydzie, niy? No, także yo, yo. I brum, brum. A, miołech jeszcze powiedzieć ô ôpōnach, bo mōm w tyle dyntka, a w przodzie tubeless. Ale to, kurde. To zaś bydzie kolejny materiał ôsobny ze studia. Już na spokojnie. <laughs> Siemanko.